Witam Was ponownie w pracowni Teatru Cieni. Dzisiaj kilka słów o źródle światła. Bez światła teatru cieni nie będzie. W teatrzyku możecie wykorzystać zwykłą lampkę stołową. Sprawdzi się wyśmienicie, szczególnie do małych form teatralnych, gdzie scenę zbudujemy z kartonu i na przykład pergaminu. Bardzo dobrym źródłem światła jest zwykła latarka. Latarka daje okrągłe światełko, które też można skierować pod różnym kątem. Tym samym doskonale sprawdzi się w dynamicznym, zmiennym oświetleniu naszej sceny. I mój ulubiony sprzęt, już nieco trudniejszy do nabycia, ale być może ktoś nim dysponuje, jest to projektor folii, który pozwala na całą gamę efektów specjalnych. Dzięki temu, że nasze dekoracje możemy układać na tej płaszczyźnie i rzucać je na dowolny ekran. Jak działają poszczególne źródła światła, zobaczcie sami.
Dzięki lampie biurkowej łatwo i szybko zbudujesz mały teatr cieni, który sprawdzi się doskonale zarówno w szkole, przedszkolu, jak i w domu. Lampę ustawić możesz za ekranem wykonanym z pergaminu. Lalki teatru cieni i elementy scenografii umieszczasz w takim wypadku między lampą a ekranem. Latarka wyczaruje nam teatr cieni w dowolnym miejscu, nie tylko w pomieszczeniu, ale również na zewnątrz, na przykład w trakcie biwaku. Nie potrzebujemy tutaj podłączenia do prądu, co czyni z latarki mobilne i poręczne źródło światła. Strumień światła możemy kierować pod dowolnym kątem, co pozwala na osiągnięcie ciekawych efektów i dodaje nutę tajemniczości. Jeśli chcesz przeprowadzić z dziećmi eksperymenty z cieniem, które proponowałam w poprzednim filmiku z serii W pracowni Teatru Cieni, doskonale sprawdzą się właśnie latarki. Rzutnik folii pozwala na osiągnięcie niezwykłych efektów. Mamy tutaj do wykorzystania aż dwa plany. Na powierzchni rzutnika możemy układać elementy, tworząc w ten sposób scenografię. Natomiast lalki teatru cieni animujemy, wykorzystując projektor jak każde inne źródło światła w teatrze cieni. Projektor doskonale sprawdzi się w sytuacji, gdy chcemy stworzyć ciekawą, kolorową scenografię lub wprowadzić do spektaklu efekty specjalne, korzystając na przykład z piasku albo wody.